I myślę, że to jest takie ważne pytanie dla nas. Czy my w tym naszym życiu, naszym zapracowanym życiu, kiedy wszystko robimy szybko, dużo, kiedy ten tryb życia jest właśnie bardzo, bardzo szybki dzisiaj, to czy my dbamy o to, że nawet kiedy są sukcesy, kiedy wszystko mi idzie dobrze, kiedy firma się rozwija, kiedy dzieci są zdrowe, kiedy małżeństwo rozkwita, czy ja w swoim zapracowanym życiu, w tym wszystkim, co robię, dbam o to, żeby nawet wyszarpać czasami czas na to, żeby spotkać się z Bogiem. Nie żeby strzelić akt strzelisty, nie żeby powiedzieć krótko Ojcze Nasz, nie żeby zmówić szybko paciorek, ale żeby zatrzymać się, zostawić to wszystko, czym się zajmuję, usiąść i spędzić czas z Bogiem. Podziękować Mu za błogosławieństwo w moim życiu, podziękować za to, jak mnie prowadzi, porozmawiać z Nim, ucieszyć się razem tym, co się właśnie dzieje w moim życiu, rozeznać wolę Boga. Czy ja poświęcam czas na to, żeby porozmawiać z Bogiem?